Witajcie moi kochani. Witajcie moi widzowie. Jak tam u was? Kochani widzowie, kochani moi fani, kochani moi ludzie. Chcę wam powiedzieć, że ja dalej nagrywam na YouTubie. Chcę wam powiedzieć, że ja dalej będę tworzył nowe piosenki. Chcę wam powiedzieć, że ja dalej tworzę, piszę teksty. Tylko teraz była taka dłuższa przerwa, ponieważ sporo problemów na głowie, sporo tutaj spraw do załatwienia. Problem za problemem. Jeden problem się skończy, drugi się zacznie i tak dalej. Dalej, dalej nagrywam, dalej tworzę, dalej gram. Oczywiście keyboard stoi, nic się nie zmieniło. Oprócz nowego keyboarda nic się tutaj nie zmieniło. Kochani, pamiętajcie fani, że ja zawsze jestem z wami, że ja jestem zawsze przy was, że ja zawsze yy, tworzę piosenki z, albo z dedykacją dla was, albo po prostu by wam się dobrze to słuchało. Ja po prostu staram się, tak? Staram się, tworzę, tworzę, piszę. Czasami z głowy śpiewam. Ale wiecie, kochani, ja się nigdy nie poddam, ja się nigdy nie poddam, bo obiecałem sobie jedno. Obiecałem sobie, wiecie co, że póki czuję serca bicie, to będę dalej, dalej walczył. Będę wstanę i pójdę w przód. Pamiętajcie o tym, żeby się nigdy nie poddawać. To ma być motywacja? Nie, to nie jest motywacja, to nie jest mowa motywacyjna. To jest właśnie przeprosiny za to, że mnie tak długo nie było na moim kanale na YouTubie. Bo może wy pomyśleliście, że ja skończyłem nagrywać i tak dalej. <laughs> Nie, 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 nie. Ja dalej nagrywam, ja dalej tworzę. To ja, Michał. Trochę fryzura mi się zmieniła, wiem. Trochę inaczej wyglądam. Ale to ja. To ja jestem, nikt mnie nie podmienił. Spokojnie, ciągle ten sam, w tym samym właśnie nastroju, w tym samym właśnie tutaj uśmiechu. I więc, <laughs> kochani, pamiętajcie o tym, że ja jestem zawsze przy was, zawsze tutaj będę nagrywał. Nie wiem, ile będę nagrywał, ale będę nagrywał, póki czuję serce bicie, póki, póki mam jeszcze siłę, póki mam jeszcze tutaj wiarę w siebie, oczywiście. <laughs> Trzymajcie się i, i czekajcie na nową piosenkę, bo już niedługo się pojawi na pe- pewnie na moim kanale, więc zapraszam i mam nadzieję, że będą wam, że będzie wam się miło słuchało nowych piosenek, więc trzymajcie się i cześć!